Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z takim filmem dosyć na spontanie jak dla mnie. Takim dla mnie po prostu przyjemnym, żeby Wam o ni- z nimi pogadać. Czyli chodzi o to, od jakich książek można zacząć przygodę z czytaniem, e, jakie Wam się mogą przydać, żeby Was zachęcić do tego czytania i e, tutaj na sam początek już powiem tak, nie martwcie się, ponieważ ja sobie tutaj podzieliłam te książki na różne kategorie, więc możecie tutaj dostać obyczajówkę, fantastykę, kryminał lub coś z Wattpada, lub coś ze stylem Wattpada, więc mam nadzieję, że to Wam się spodoba. Tutaj będzie takie też romans, żeby nie było. E, więc tak, i co? Właśnie ja się zastanawiałam, czy nagrać ten film, bo e, dzisiaj Wam wstawiłam ankietę, jeśli to dzisiaj widzieliście. E, dziś, wstawiłam Wam dzisiaj ankietę z zapytaniem, jaki film mogłabym nagrać i na sam początek nie było za wiele propozycji, które by mnie zaintrygowały, ale potem sama sobie zaczęłam myśleć, że może właśnie ten film, potem do mnie jeszcze jedna osoba napisała, że może ten film, więc yy, co, bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Dobrze, najpierw zacznijmy od takich obyczajówek, yy, obyczajowo-romansowych książek. Wiecie, taka obyczajówka po prostu połączona z ym, romansem. To wydaje mi się, że tutaj Wam mogę pokazać na pewno yy, przede wszystkim, tylko to bardziej w lato, chociaż zależy kto jak woli. Tego lata stała mi się piękna. Zda- zdaje mi się, że jeśli ktoś chce zacząć, zacząć swoją przygodę z czytaniem, a więcej przede wszystkim czyta w lato, ponieważ no wiadomo, yy, w lato jest więcej czasu, bo wakacje, to zdaje mi się, że świetnie zacząć od tego lata stałam się piękna. Mamy tutaj dziewczynę, yy, Belli, która przez cały rok marzy tylko o tym, żeby już się zaczęły wakacje, ponieważ ze swoją mamą i bratem jeździ do domku letniskowego, do jej mamy przyjaciółki, która ma dwóch synów i tam się dzieją rzeczy. Yy, książka jest bardzo, ale to bardzo przyjemna. Yy, na pewno ten pierwszy tom strasznie czuć w nim klimat wakacji. Po prostu jeśli siądzie, siądziecie przede wszystkim na plaży ją zaczniecie, to poczujecie dosłownie taki vibe, jakbyście po prostu weszli w książkę. No, w lato przede wszystkim warto ją zacząć. Jeśli ktoś lubi, myślę, że tak na spokojnie dziesięć plus, to jest ogólnie seria, więc jeśli ktoś z Was lubi serię, ale też mówię, że książka jest bardzo przyjemna i bardzo yy, lekka. Dobrze, kolejna książka, od której ja nawet sama zaczęłam przygodę z czytaniem i naprawdę jest ona wybitna, znaczy mo- powiem tak. Jeśli ktoś zaczyna przygodę z czytaniem, to ta książka ją na sto procent wciągnie, tą daną osobę. Yy, są to Rywalki. Yy, Rywalki Kiery Cass. Yy, Chyba nie będę tutaj mówiła już fabuły, ponieważ jednak to jest książka bardzo znana, a też, wiecie, mam sporo tutaj tych książek i po prostu boję się, że w czas się nie wcisnę. Ale y, ja sama zaczynałam od tej książki i powiem Wam, że naprawdę była ona bardzo, ale to bardzo dobra. Y, Na pewno Kiera Cass napisała tą książkę w ten sposób, że bardzo łatwo można się wciągnąć. Na pewno bardzo łatwo można się wciągnąć i no ogólnie sama historia w sobie jest bardzo interesująca. Po prostu, że wiecie, to jest tak, że wy się nie orientujecie i nagle jesteście już na jakiejś tam stronie, tylko tutaj chcę się skupić na tym, że tutaj naprawdę wątek romantyczny odgrywa jedną z główniejszych ról, więc tak. I po prostu bardzo Wam polecam, bo sama od niej zaczęłam, więc jestem troszeczkę, powiedzmy, takim króliczkiem doświadczalnym dla Was i zdaje mi się, że naprawdę warto od niej zacząć, bo mogę was, Wam gwarantować, że od niej możecie zacząć przygodę z czytaniem i z tak wielką biblioteczką jak moja. Dobrze, kolejną książkę, jaką tutaj mamy, i to akurat jest już jednotomowa książka, więc jeśli ktoś nie przepada za seriami i chciałby taką jedną tomówkę, to tutaj Wam ją mogę stokrotnie polecić, jak na początek. Opowiem o Tobie gwiazdom Edyty Prusinowskiej, o której jest bardzo głośno. Yy, może na sam początek opowiem Wam o fabule. Mamy tutaj dziewczynę Astrid, która od trzech lat, od trzech lat nie potrafi sobie poradzić ze śmiercią jej siostry, czyli najważniejszej, najukochańszej osoby. I ona ma trochę taką depresję z powodu y, stracenia tej osoby, y, stracenia jej siostry, wiecie, jest bardzo w sobie zamknięta i tak dalej. I y, y, ona pewnego razu, jak idzie do kina na nudną komedię dla kobiet, poznaje chłopaka, który na niej płakał i tak się oni poznają. Jest to książka na pewno bardzo dobra, jest bardzo ładnie napisana, czego szczerze ja nie zauważyłam na, za pierwszym razem, kiedy ją czytałam jeszcze, jak moja przygoda z czytaniem się dopiero zaczynała, to ja tego nie zauważyłam, jak ona jest pięknie napisana. A powiem Wam, że niedawno z siostrą słuchałam, nie wiem, tam z dwadzieścia minut audiobooku i zauważyłam właśnie, jak ona jest pięknie napisana, więc to jest na pewno na plus. I yy, mogłabym też o niej powiedzieć, że niektórym właśnie może się nie spodobać, jeśli są bardziej doświadczonymi e, czytelnikami, więc zdaje mi się, że to jest taka naprawdę bardzo dobra książka na początek, na której nawet można uronić łezkę lub dwie, więc zdaje mi się, że też po takiej dostaniecie trochę taką większą motywację, że znaczy, kurczę, ciężko mi to właśnie określić, ale zazwyczaj jak się płacze na jakiejś książce, to zazwyczaj już do tych książek się podchodzi chętniej i się więcej szuka właśnie takich pozycji, jakie by się mogło przeczytać. Jedna nie uroniłam dwie łezki, e, więc e, tak. I no co, po prostu książka jest bardzo przyjemna i mówiłam, Em, Jeśli ktoś lubi takie klimaty, to y, naprawdę polecam. Jest tutaj wątek romantyczny, ale nie jakoś mega mocny, jest taki naprawdę delikatny, więc jeśli ktoś nie lubi z Was mega mocnych wątków romantycznych, to na pewno, ale to na pewno Wam polecam. Dobrze, teraz przejdziemy do kryminału. Ja tutaj, I'm so sorry wszyscy, ale ja tutaj Wam dałam jeden kryminał, bo zdaje mi się, że lepszy ciężko, ciężej znaleźć. I tutaj będzie tak spokojnie kategoria dziesięć plus, bo no, yy, jak i młodszy, jak i starszy czytelnik może to bez problemu czytać. Jest to Zbrodnia niezbyt elegancka, czy, a pierwszy tom y, to jest Zbrodnia nie przystoi damie. Chciałabym tutaj na sam początek y, powiedzieć, że tutaj, jeśli ktoś chce, z Was chce zacząć z tą serią, musicie się przygotować na to, że ta seria jest bardzo długa, znaczy ona ma dziewięć tomów, więc nie jest cienka, ale jeśli przeczytacie pierwszy tom i Wam się on spo- y, i Wam się ta seria spodoba, to naprawdę będziecie się cieszyć, że to ma aż tak dużo tomów. I y, przede wszystkim czytajcie po kolei, wyszukujcie sobie gdzieś w internecie kolejność czytania Zbrodni niezbyt eleganckiej lub szukajcie, jaki jest który tom, bo naprawdę po kolei nie warto czytać. Hej wszystkim, tutaj Aurelia montująca dla Was ten film. Słuchajcie, ja nie miałam na myśli, że nie warto czytać po kolei, tylko że nie warto czytać nie po kolei. <laughs> Więc y, tutaj bardzo, was, Was bardzo przepraszam za ten błąd. Wracajcie do oglądania. I e, tak, szybciutko o fabule. E, pierwszy tom e, polega na tym, że mamy Daisy i Hazel, które założyły detek- e, stowarzy- stowarzyszenie detektywistyczne, w którym są one we dwie i na razie nie mają żadnych szczególnych spraw oprócz znalezienia kra- krawatu koleżanki, ale pewnego razu, kiedy Hazel idzie na salę gimnastyczną, znajduje ciało martwej wuefistki, ale do tego jeszcze jak wraca z pomocą, okazuje się, że, że ciało zniknęło. I właśnie w ten sposób Daisy i Hazel prowadzą śledztwo, co się tam wydarzyło. Pierwszy tom, powiem Wam tak, pierwszy tom na, na z początku spokojny, nie za bardzo angażujący, ale jak już dojdzie do głównego morderstwa, przynajmniej ja przepadłam bez końca, naprawdę nie żartuję, przepadłam bez końca, naprawdę akcja się dzieje bardzo szybko i ja Wam bardzo polecam te wszystkie tomy, znaczy nie przeczytałam wszystkich, ja jestem na trzecim, Trzy, na trzecim jakoś nie wiadomo czemu stanęłam, ale drugi jest świetny, pierwszy i drugi są bardzo dobrymi tomami. Jest to przede wszystkim świetna rozrywka i zdaje mi się, że jak i starszy, jak i młodszy po prostu bardzo poczuje yy, klimat i po prostu bardzo, bardzo zachęci go do, do czytania, bo faktycznie to zakończenie naprawdę mało kto by się spodziewał. I dajcie mi znać, co wy sądzicie o Zbrodni niezbyt eleganckiej w komentarzach, tylko jeśli chcecie mi pisać ze spoilerami, to yy, do drugiego tomu <laughs> maksimum.
I oznaczcie uwaga spoiler, żeby nie było. Ale tak, jeśli ktoś chce z Was kryminał, to całą serię Zbrodni Niezbyt Elegancką bardzo polecam. I kolejne książki. Tutaj przechodzimy do tych... Yy, tutaj przechodzimy akurat do dwóch. Yy, jeśli ktoś z Was nie czyta książek, wiecie, papierniczych, tylko bardziej czyta z Wattpada książki, to tutaj Wam mogę dwie książki polecić. Yy, no, co mogę więcej powiedzieć? Po prostu, jeśli byście chcieli przejść, mam tutaj dla Was tak, mam dla Was tutaj jedną książkę, która została wydana z Wattpada i jedną, która jest w stylu wattpadowym i yy, osob i po prostu, którym mogłoby się, mogłaby się taka spodobać. Ja Wam powiem potem, jaka ta książka ma klimat, ale już nie przedłużając, najpierw powiedzmy o książce, która została wydana z Wattpada, jest bardzo modna, więc jeśli jej nie znacie, to nic nie szkodzi. <laughs> Ale y, już Wam ją pokazuję. Rodzina Monet, Skarb od Weroniki Anny Marczak. Powiem Wam tak, ja tej książki nie skończyłam. Ja jej jeszcze nie skończyłam, ale zdaje mi się, że moim przyjaciółkom się bardzo spodobała i tutaj to faktycznie muszę zauważyć, bo one albo więcej czytają książek wydanych z Wattpada, albo po prostu czytają na Wattpadzie. Ja fanką Wattpada nie jestem. E, to akurat ukrywam, szczególnie takich obyczajówek i romansa, to nie są moje klimaty, ale e, powiem Wam tak, ta książka na pewno się może spodobać komuś, kto czyta z Wattpada. E, szybciutko o fabule. Mamy tutaj Hali, która w wypadku samochodowym traci dwie najważniejsze osoby dla niej, czyli babcię i mamę. I y, ona, wiecie, jest cała załamana, zdruzgotana, bo y, zginęły jej dwie najważniejsze osoby w życiu. Ale się okazuje, że ma piątkę braci, o których istnieniu dawniej nie miała pojęcia. I y, ona tam leci do ich rezydencji, do rezydencji Monetów i tam się dzieją bardzo różne, ale to bardzo różne historie. Jak już mówiłam, ta książka mi nie przypadła do gustu, ale zdaje mi się, że jeśli bym faktycznie wolała te książki z Wattpada czytać, to zdaje mi się, że ona by mi się bardzo spodobała. Yy, ale też nie ukrywam, jeśli chcecie, to yy, jeśli Wam się podoba Rodzina Monet, to stokrotnie polecam Wam się szybko za nią zabierać, ponieważ oglądałam wczoraj wywiad od Weroniki Anny Marczak na Empiku i e, to najprawdopodobniej ta seria będzie miała cztery tomy. I do tego jeszcze y, polecam Wam, ponieważ dwudziestego drugiego lutego dopiero wychodzi trzeci tom, więc możecie się za to szybciutko zabrać. Y, moje koleżanki przeczytały w tym ekspresowym tempie, więc jeśli Was to zaciekawiło, to u mnie ta książka miała całkiem sporo minusów, ale u wielu może po prostu znaleźć się w tej topce ulubionych. Y, ale jak już mówiłam, Możecie się za nią śmiało zabierać. I jeszcze tutaj szybciutko Wam pokażę książkę, która, yy, która nie została wydana z Wattpada, ale bardzo wiele osób twierdzi, ja, ja w sumie też, że ma taki trochę styl Wattpada i Wam na sam początek powiem, że ta książka ma bardziej klimaty K-pop, L G B T i y, bardzo różne rzeczy z, z tym związane. Y, jest, o, i przede wszystkim o Korei ona jest. Jest to książka Truskawkowy Blond Edyty Prusinowskiej. Ta książka jest właśnie, jak już Wam mówiłam, o tych klimatach, ale yy, szybciutko Wam opowiem fabułę. Mamy tutaj chłopaka Juwona. Wiem, że powinno się czytać Juwon, ale ja mówię Juwon. Juwon, który jest zamkniętym koreańskim idolem, tak? Aha, dobra, nie zamkniętym. Juwon. Juwon, czyli jest jednym z tych z koreańskich idoli, który gra K-pop na scenie, jest bardzo, ale to bardzo lubiany. I bardzo, ale to bardzo jest miły dla wszystkich. A z, yy, I mamy również Gabriela, który jest zamkniętym nastolatkiem, yy, również który yy, bardziej gra pop, yy, też w Korei, który większość życia spędził w Polsce. Yy, I dawno przestał yy, wierzyć w miłość i yy, nasze losy naszych głównych bohaterów się spotykają przez yy, pewien zbieg okoliczności. Yy, jak już mówiłam, wielu osobom właśnie, którzy lubią właśnie takie klimaty, ta książka może bardzo przypaść do gustu. Ja ją całą przeczytałam, nie była zła, ale to też nie były moje klimaty. Już tutaj nie chcę się mega wiele wypowiadać, no bo jednak ten film jest, żeby was zachęcić do przeczytania tych książek, a nie nie zniechęcić, ale jeśli ktoś z was chce poznać moją całkowitą opinię, bardzo stokrotnie polecam się na Instagramie, Zaczytana dwa tysiące dziesięć. Na pewno powinniście znaleźć moją recenzję, tam wszystko jest dokładnie opisane, ale właśnie jeśli ktoś lubi takie klimaty, ja mam też, yy, znam też dziewczynę, która yy, jest już właśnie, ona dużo czyta bardzo Wattpada i kupiła parę takich normalnych książek i z tymi normalnymi to jest tak, mm, ale tej przeczytała chyba najwięcej na razie ze wszystkich, więc mogę tutaj potwierdzić, że jeśli ktoś z Was lubi takie klimaty, to Wam się ta książka spodoba. I teraz przechodzimy do książek. Będą tutaj one miksem. Będzie one tutaj miksem, wiecie, że tutaj będzie tak: romans, fantastyka i dystopia. Cztery książki tutaj u mnie znajdziecie i są to książki, które wciągają od pierwszych stron. Na sam początek chciałabym pokazać moje Oczko w głowie, które jest bardzo, bardzo dobre w sumie na początki czytania, ale Oczko w głowie, które kocham, wielbię, są cudowne. Jest cudowna ta książka.
Trzy kroki od siebie, yy, czyli moja absolutna miłość. Mamy tutaj historię Stelli i Willa, którzy chorują na y, bardzo rzadką chorobę, mukowiscydozę, przez którą nie mogą oddychać pełnią płuc i po prostu y, muszą przez to bardzo często, bardzo często przebywać tygodniami, miesiącami w szpitalach. I y, jak na sam początek oni się poznają, y, Stella nie jest bardzo pozytywnie nastawiona do Willa, to potem ich relacja się trochę lepiej nawiązuje. I jak tutaj mamy w opisie, więc to nie jest spoiler, dramat romantyczny o nieuleczalnej chorobie, jaką jest mukowiscydoza i miłości, która rozkwita pomimo zakazów. Ja Wam powiem tak, ta książka była cudowna, ona mnie wciągnęła od pierwszych stron po prostu. Strasznie ją się szybko czyta, też muszę to potwierdzić, bo znam y, dwie osoby y, czytały tą książkę z mojego polecenia i strasznie ją szybko przeczytały. Cudowna książka, strasznie dużo zwrotów akcji i bardzo, ale to bardzo ważna też, bo jest o chorobie, a ja właśnie szczególnie dzięki temu ją polubiłam, ale no po prostu świetna. Kolejną taką książką, może nie aż taką, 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 ale również właśnie, która wciąga od pierwszych stron. Ona jest bardziej właśnie, wiecie, ona jest bardziej taki klimat mroku, mroku, więc tutaj może być dla niektórych troszkę wysoki próg wejścia. Chodzi o to, że może czasami Was przytłoczyć to tym mrokiem aż za wielkim, ale jest to książka W mroku płytkich kłamstw yy, od Ginny Myers-Sane. Mamy tutaj historię yy, Grey, która yy, mieszka w takim małym miasteczku na wyspie, w którym, wiecie, każdy się dobrze zna i tak dalej, i tak dalej, tylko że ona wyjeżdża w czasie, yy, w czasie szkolnym, w roku szkolnym wyjeżdża poza tą wyspę, ponieważ yy, ma tam studia, ma tam naukę i wraca na tą wyspę w wakacje, ale nic nie jest to samo, ponieważ jej najlepsza przyjaciółka zaginęła i chce odkryć ona dlaczego. Jak już mówiłam, książka bardzo otula mrokiem. Jest ona przede wszystkim wielką tajemnicą, naprawdę. Tutaj nawet wszystko, co jest przed rozdziałami, co macie tutaj, to to faktycznie jest też bardzo wielką tajemnicą i uwierzcie mi, że jest. Ale jeśli ktoś lubi mrok i klimat, to zdaje mi się, że to może być bardzo, ale to bardzo przyjemne. Ja tej książki, książki jakoś mega szybko nie przeczytałam, więc jej jakoś mega, mega, mega nie mogę polecić, ale jeśli przeczytaliście już, nie wiem, taką z jedną książkę z jakimś podobnym klimatem, to Wam to polecam. I już dwie ostatnie książki, i to dobrze, że dwie ostatnie, bo o, wywaliły mi się książki, ale dobrze, e, o których mogę powiedzieć. Jeju, ale szybciutko. E, Córka Króla Piratów. E, jest to fantastyka. E, jest tutaj główne klimaty właśnie, jakie tutaj są, to jest y, Woda, fantastyka i piraci. Powiem Wam także bardzo świetne, bardzo świetne. Ja to czytałam na maratonie i, była ba- i było bardzo dobre. E, mamy tutaj historię Al- Alosy, która została złapana, e, w sumie specjalnie została złapana na statek piratów, e, gdzie musi odnaleźć pewien skarb. I tutaj już zakończę, ponieważ chcę, żebyście więcej wy sami jeszcze wymyślili i też dlatego, że mi czas nie pozwala, więc Córka Króla Piratów, mówiłam, może klimaty Wam się bardzo spodobają. I ostatnia książka, jaką mamy, uff, chyba się wyrobię. Jest to moja, jest to dystopia i to jest moje oczko w głowie. Legenda. Ale ja już wam, naprawdę, ja bym Wam opowiedziała fabułę, tylko że w każdym filmie, w jakim jest legenda, w każdym filmie Wam opowiadam fabułę, więc już, już wtedy Wam nie będę mówić. Ale bardzo wciągające od pierwszych stron. Mamy tutaj siłę kobiet, ale mamy również, jak przeczytacie pierwszą stronę, to naprawdę się wciągniecie, się zakochacie, po prostu wszystko. Dobrze, moi drodzy, i tym już szybkim, pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film, bo trwa już on bardzo długo, a boję się, że czas mi nie pozwoli go potem zmontować tego filmu. Mam nadzieję, że te propozycje Wam się spodobały, a jeśli tak, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. I co? Ja się będę z Wami żegnać. Życzę Wam miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się, cześć!